Przejadę się dzisiaj do pracy na około dwunastą do czternastej trzydzieści powiedzmy. Jest czwartek, zwykły dzień. Wczoraj było święto Trzech Króli i pracowałem samochodem. sto dziewięćdziesiąt złotych zarobiłem. Bardzo spokojnie było na mieście, pusto, dużo miejsc do parkowania, ale miałem dwie złe dostawy, bo pod Wola Park teraz jeździmy w te rejony, gdzie co kiedyś jechałem rowerem, mówiłem, że szkoda, że tu nie dostarczamy, no i teraz już tam jeździmy, ale to nie jest fajne, bo samochodem jest to najgorsze miejsce, po prostu nie ma gdzie parkować prawie w ogóle. Trzeba szukać miejsc jakichś takich na bocznych uliczkach, ale one wszystkie są zastawione, naprawdę ciężko. Mnóstwo samochodów tam poparkowało wszędzie. No i długo przez to musiałem, znaczy dłużej dojść trochę i też czekałem dwadzieścia minut na tą, na sushi i taka jedna dostawa mi zajęła godzinę i to w promowanym czasie. A także miałem dostawę na, z tuk-tuka na Złotą czterdzieści cztery, czyli ten wieżowiec przy Złotych Tarasach, którym tam Lewandowski ma apartament, ale pomyślałem, kurczę, tam zawsze są problemy z parkowaniem i teraz że zrobili te nowe ścieżki rowerowe, to pewnie nie ma już w ogóle miejsc do parkowania żadnych. To zatrzymałem się przy, no w sumie przy Marriotcie i spod Marriotta tam leciałem pieszo. I idę na miejsce, patrzę, przy Złotych Tarasach porobili nowe miejsca do parkowania. Przy samym tym budynku czterdzieści cztery też są miejsca, wszędzie były miejsca, ja tam jak głupi leciałem <laughs> z pięć minut. A w dodatku klientka czekała na mnie na dole, na tym, przy recepcji i pewnie widziała, że ja już się zbliżam, zeszła do recepcji, a ja zatrzymałem samochód przy Marriotcie i dalej pieszo szedłem, więc bez sensu. Dwie dostawy takie żałosne dosyć, ale reszta była bardzo przyjemna, bardzo fajna. A teraz już śnieg zaczyna padać powoli, pierwsze płatki, no już lecą. Zobaczymy, jak będzie z ruchem. Nie wiem, czego się spodziewać. Dobra, jestem gotowy, ruszam. Śnieżek taki pada jak widać, a może nawet go na filmie nie widać. Ostatnio zmienili w Wolt, że już nie można się godzinami wymieniać, nie można swoich godzinek oddawać innym, ale za to zwiększyli czas anulowania, znaczy możliwość anulowania dyżuru teraz jest dwadzieścia cztery godziny przed rozpoczęciem dyżuru. Wcześniej można było czterdzieści osiem godzin przed rozpoczęciem maksymalnie. Nie, minimalnie. <laughs> No wcześniej trzeba było dwie doby przed rozpoczęciem zdecydować, że się odrzuca dyżur, można było anulować, a teraz jedną dobę przed, czyli łatwiej. A więc pierwszy raz w tym roku na rowerze pracuję, bo trzy dyżury póki co miałem samochodem. Wszystkie po około dwieście złotych, niecałe zarobku, więc mam prawie sześćset brutto po trzech dniach pracy, takich siedmiogodzinnych, sześciu. Ale teraz chyba mało będzie wpadać, bo ogólnie słaby ruch jest, szczególnie jak... No tak mi się wydaje, że jak jestem poza grafikiem. Aha, i zmiany wprowadzili na grafiku, teraz są inne, inne godziny do wzięcia, dużo mniej.
Taki prostszy układ, ale no chyba jest ogólnie mniej godzin i piszą, że będą powoli się wycofywać z, gry, z tych, z gwarancji godzinowych, z grafiku, że będzie w przyszłości system pracy Wolt raczej taki, że będzie się logować bez grafiku, bez gwarancji, jak w Uber Eats. Jadę tak już chyba piętnaście minut czy dwadzieścia, jestem przy stawkach, czy przystawki. Nigdy nie wiem, czy się mówi przy stawkach, czy przystawki. I nic nie wpadło oczywiście. Może tylko sobie pojeżdżę dzisiaj. A wiecie, że w zeszłym roku ani razu nie zrobiłem nawet stu kilometrów rowerem. Najwięcej to dziewięćdziesiąt dziewięć, wtedy gdy do pracy pojechałem z domu przez las. A tak to nigdy stu, no bo nie byłem na wyprawie takiej prawdziwej. Mało jeździłem w sumie faktycznie. O nie, w tym roku musi być lepiej. Muszę stówę już w styczniu zrobić pierwszą. W zimnie. Ale to pierwszy taki rok bez stówy od dawien dawna. Chyba zawsze robiłem. Najfajniej było, ile to dwa lata temu, trzy lata temu, gdy zacząłem od stówy w ogóle już w styczniu. Po Puławach jeździłem sto kilometrów, przejechałem bez wyjeżdżania poza granicę miasta. I w ogóle wtedy to zrobiłem już pierwszego stycznia osiemdziesiąt kilometrów na takim zimnie. <laughs> Pamiętam, jak piłem zimną wodę na zimnie, o Boże. Marnie było, ale to był wtedy chyba najlepszy mój rok pod względem rowerowania, najwięcej przejechanych kilometrów. dwa tysiące osiemnasty. Oczywiście już mi się marzy tegoroczna wyprawa majowa lub czerwcowa. Mam taki plan, żeby już samochodem się nie podwozić nigdzie, tylko przejechać normalnie z domu do domu, przez Kaszuby na Śląsk albo przez Kaszuby do Czech. No ale tak wiadomo, no hotele nieczynne teraz, nie wiadomo czy w ogóle będą i dla kogo, czy tylko dla zaszczepionych, czy takie chamstwo zrobią, a jest to możliwe. Może w namiocie powinienem spać, cała wyprawa w namiocie, oj. Tylko skąd brać prąd wtedy do telefonu? <laughs> Powerbanków wziąć ze sobą dwadzieścia. Jestem już przy hali Mirowskiej, nadal nic nie wpadło. Pewnie wpadną ze dwa zamówienia. <laughs> Ale myślałem, że pogoda będzie gorsza, że ten śnieg będzie taki napieprzał, denerwujący. Ale nie jest źle. Tylko z zamówieniami jest słabo. No, jeden dziadek tam życie ryzykował na czerwonym, poszedł na drugą stronę ulicy, bo zobaczył autobus, że już podjechał na przystanek. Mało go samochody nie rozjechały, obtrąbiły. Dobiegł do autobusu, ale i tak już drzwi zamknięte były, kierowca go nie wpuścił. <laughs> Odjechał. Dziadek ma za karę, za głupotę. Kurde, ci starzy ludzie często tak właśnie przechodzą przez ulicę na czerwonym. Najczęściej to oni właśnie, wcale nie młodzież. <laughs> Albo w ogóle tam, gdzie świateł nie ma, przechodzą.
O, Maybach. Pierwszy raz widzę Maybacha chyba. No tak, pod tym cholernym, jak to się nazywa? Ten budynek, jaki tam, jaka tam firma się ulokowała, ta najgorsza z najgorszych. Niech no przeczytam jej nazwę, to sobie przypomnę. Patrzcie, Maybach. No ten bank, nie Santander, tylko ten diabeł wcielony. Kurde, zapomniałem. Co go PiS do Polski sprowadził. Co go nawet z Anglii wyrzucili, a do Polski go sprowadzili. Cóż, może będą kolejny rozbiór Polski organizować. Pod względem finansowym się tym zajmą. Dobra, gdzie mam jechać teraz? Tutaj może. Dobra, już przeczytałem nazwę tego banku, czy tej firmy na budynku. J P Morgan oczywiście. A tu kolega pojechał tak żwawo, jakby miał dostawę jakoś. <laughs> Może na grafiku. No ja dzisiaj poza grafikiem, chociaż chyba miałem i zrzuciłem. Jak zobaczyłem, że deszcz ma być, nie chcę być zmuszony do tego, do prac-, pracowania w takich warunkach, ale na przyszły tydzień wziąłem sobie jedenasta, czternasta na poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. O, za to teraz nagrodę dostałem. Wpadło Marie Cruz Mission Burrito obok, dosłownie obok. To chyba do tego fryzjera. No zobacz, jadę. Fajna dostawa. Warto było <laughs> jechać tutaj pół godziny z Żoliborza po tą jedną dostawę. Tak, to do tego fryzjera. Zobaczyłem nazwisko, znaczy imię, imię, tak, imię. I to on. Widzicie, znam już klientów dobrze. Spojrzę na mapę, już wiem, kto to. Już dostarczony i od razu wpadł Barn Burger gdzieś tam na Grzybowską koło Warsaw Spire. Za dwanaście minut odbiór dopiero. Barn Burger, jeszcze tylko dziewięć minut do odbioru. Jak ktoś chce sobie ładny widok na Warszawę zobaczyć, przyjezdny, znaczy ktoś przyjezdny spoza Warszawy, to polecam iść do tego budynku tutaj. To jest ten budynek, w którym jest Mac- McDonald's. Nie, zaraz, to ten drugi. I tam wjechać sobie na górę, bo można, ochroniarze wpuszczają i nie ma problemu i ładny widok na Warszawę. Za darmo. <laughs> Bo na Pałac Kultury wjazd chyba dwadzieścia złotych kosztuje. O, właśnie odjeżdża inny dostawca samochodem. Jak byłem tam przy fryzjerze, to, to akurat stał obok. I teraz podjeżdża pod Barn Burger i on też tutaj podjechał. Śledzi mnie. Ten dostawca Glovo jest niezły, bo ma nie tylko przyłbicę, ale też maseczkę. Podwójne zabezpieczenie. Kurde, zimny wiatr wieje w gębę, znaczy w przyłbicę. Aha, to jest Grzybowska siedemdziesiąt osiem, tutaj mam dostawę. W nocy ładnie ten budynek wygląda. To jeden z tych biurowców, do których, do których nas nie wpuszczają na górę, więc na dole trzeba czekać.
Tam ten apartamentowiec jest całkiem fajny z tyłu. Taki okrągły. A tutaj taki budyneczek <laughs> i Kabul Kebab. A na Woli, tam gdzie wczoraj miałem problem z parkowaniem, tam jest Zabul Kebab, ale widać, że literka K została zdjęta i Z tam chyba wklejono, czyli nie wiem, może ktoś wykupił lokal i musiał nazwę zmienić. To sobie tylko jedną literkę zmienił. I nic nie wpadło. Dwie dostawy na razie. trzynasta trzy. Godzina, godzina pracy. Ponad troszkę. I teraz fajne wpadło, bo z żelaznej vegan mango street food aż na Powązki gdzieś tam w tamte rejony. Dobra, może już tam zostanę, blisko samochodu. Fajnie, pasuje mi to. Na Jędrusik siedem, dosyć daleko jak na rowerowego, ale ważne, że w odpowiednim kierunku.
Pausing ride.
Strava mi tak gada, ale już się dzisiaj raz zacięła, także ja chyba zrezygnuję ze Stravy i już w ogóle nie będę w ogóle nie będę już zapisywał tych tras w pracy, bo to denerwuje mnie to, że to się ciągle zacina. Znaczy ciągle, no. Kiedyś się w ogóle nie zacinało, a teraz się zaczęło zacinać. Dobra, zobaczmy moje bogactwo. Trzy dostawy, trzydzieści osiem złotych. Yeah. I'm rich, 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 rich. I'm a rich bitch. <laughs> Hibnera tutaj powstaje blok chyba. O, tam na terenie instytutu wczoraj miałem odbiór. Okazuje, okazuje się, że tam jest nie tylko sypka, znaczy nie, zaraz, mąka. Jak to jest? <laughs> Mąka i woda, nie tylko mąka i woda, ale też barbecue, burger czy coś tam takiego. I to jest w tym samym lokalu. Po prostu po lewej stronie tego samego lokalu. Chociaż na mapie jest oznaczone inne miejsce, czyli wjazd. Tam przy szlabanie. A to nie jest przy szlabanie, tylko na końcu, tak jak mąka i masło. Żebyście wiedzieli, bo ja wczoraj nie wiedziałem i, i nie wiedziałem. Chociaż jest opis, to jak go przeczytałem, to się dowiedziałem. Dobra, jadę na Rydygiera. Nie mam y, dyżuru, to nie muszę jechać do centrum. A, tu jest ścieżka. Uwaga, Staś się załapie na film. Zbliżenie, zbliżenie na Stasia. Czy on mi pokazuje, że ja tam stanął? Ściąga mnie. <laughs> Zaraz zapytam, czy mogę to opublikować, bo nie wiadomo. Publikować wizerunku każdego, kogo się chce. Chociaż tak naprawdę nigdy nie pytam nikogo. A tutaj niestety, patrzcie, kask. O, niestety jakiś motocyklista tu zginął.
I Staś odjeżdża, patrzcie. Eee, szybciej, szybciej, szybciej. Ej, nie jedzie tak szybko, jak myślałem. <laughs> Dobra, a ja co ja mam robić? Ej, to czemu Staś nie zamawia, jak tu mie- mieszka w tej okolicy? To powinien zamawiać co dzień coś z Wolt. Jak było biuro czynne, znaczy no teraz też jest czynne, ale chyba support tam nie siedzi teraz. Tylko zdalnie dalej pracują, w sumie nie wiem. To biuro sporo zamawiało tam na ulicę Widok, że w sumie ile ja razy wiozłem na Widok. A teraz już nie wozi się do biura. Chociaż ktoś miał chyba dostawę ostatnio. To ja poproszę jakieś ciała, tutti. Nie wpada. Przejeżdżam obok, nie wpada. Kolejne, co może mi wpaść tutaj, no to te barbecue. O, tutaj ta sypka mąka. Samochodem przez szlaban się wjeżdża, ale wejść można tutaj od strony Powązkowskiej. Kolejne, co może wpaść, to patataj. Po prawej sypka mąka. Po lewej pizzeria, tylko jak ona się nazywa? Dalej kuchnia Żoliborz. Sam Żoliborz. Ma to wpadać tutaj. No i patrzcie, moje błotko, na którym parkuję samochód zawsze. W takim dniu to zastawione jest jednak. Już by się nie dało. Nie znalazłoby się miejsca. A tutaj dalej po lewej te parkingi dopiero budują. No mam nadzieję, że zrobią tam prawdziwe parkingi porządne. Bo teraz to wykosili tyle miejsc, że no nie ma gdzie stawać po prostu. Ej, chciałem sobie tu usiąść na ławeczkach, one jakieś mokre kompletnie. No to nie. O, szachownica. Ale szachów brakuje. Może mają tutaj na stanie szachy. <laughs> Idzie się do ochroniarzy i on daje szachy. Staś się pyta, co tam? Ja mówię, zimno. Ale powinienem powiedzieć, mały ruch. A, chociaż trzy dostawy były w centrum, no jak tutaj przyjechałem. To tu może być gorzej. Ale nie, nie, już się będę trzymał. Tutaj zaraz kończę, już Kasia zaraz wychodzi z firmy za półtorej godziny. Nie no, za nieco ponad godzinę. Najlepiej by było tam w tę stronę, w stronę właśnie Podleśnej. Na koniec dostać zamówionko. Prosto tam, gdzie samochód stoi. Tu będzie ścieżka rowerowa wzdłuż Rydygiera. Ale patrzcie, czy to w ogóle będą miejsca do parkowania, bo ciężko powiedzieć. No powinny być, no przecież kurde. Tu jest mnóstwo ludzi, mnóstwo dostawców, a nie ma gdzie parkować, no. I podjechałem pod sam Żoliborz. Tam wpadło mi na Sierpecką, pod Teatr Komedia, pod ósmą kolonię. Także w stronę samochodu, bardzo fajnie.
Może zostanę na placu Wilsona. <laughs> Tam coś wpadnie, jakiś pan sushi albo trattoria, ta pizzeria, jak ona się nazywa. Nie wiem, ale na naszą rocznicę z Kasią tam zamówiłem jedzonko i bardzo dobre było. Pyszne te pierożki małe takie. Jak siostra ze mną jeździ, ta starsza, samochodem, to ona nigdy nie wychodzi z samochodu, nie idzie do klientów. A to czyli ją omija najfajniejsza rzecz, najważniejsza. Łażenie po blokach. Tak jak teraz, na trzecie piętro. No i dostawę miałem przy ósmej kolonii, o właśnie wpadła mi ósma kolonia. I w dobre miejsce na tą, jak ona się tam nazywa, Włościańską. I stamtąd sobie podjadę do samochodu, już skończę o czternastej piętnaście. Cholera, trochę za wcześnie. Jeszcze byłby czas, ale dobra. Blisko samochodu. No, chyba tak. I już milutko dostarczone na Włościańską. Już jadę do samochodu, chociaż jest dopiero dwadzieścia po. <laughs> Czyli za czterdzieści minut Kasia dopiero wychodzi. Jeszcze coś bym tu może w tym czasie dostarczył, ale nie wiadomo nigdy, czy na czas bym dojechał. No ale dobrze, że dzisiaj się skończyło blisko. Nie na Mokotowie. W ogóle zaczęło padać trochę przed chwilą znowu. Deszcz tym razem. A teraz już znowu nie. Chyba nie będzie w tym roku w ogóle śniegu. Dobrze przepowiadam? Dobrze by było. I już jadę w stronę brudnego samochodu. No nie opłaca się myć teraz tej Toyotki, bo to zwłaszcza jak przez las jadę do domu, to wtedy tak się upaćka błotem, że nie ma to sensu. Myję na wiosnę dopiero. A i muszę wstawić tą żarówkę przy rejestracji z tyłu, bo jest już przepalona od, nie wiem, od czterech miesięcy chyba. Ale najgorsze, że żeby ją wymienić, to trzeba od, tak, wyjąć rejestrację i cały ten, ten taki uchwyt na nią. Bo, patrzcie, bo żaróweczka nie da się wyjąć inaczej, bo się blokuje, a nie widać, tak? Także zajmę się tym, gdy będę miał czas. I już sobie siedzę w samochodzie, jeszcze trzydzieści minut będę siedział. <laughs> Mam czas coś obejrzeć, nie wiem, może vloga tego chłopaka z Gdyni, co jeździ w Wolt. Tylko tam jakieś problemy z dźwiękiem były. Szum, y, szum z tego, z kierownicy się przenosił na rower, znaczy na, na mikrofony, dlatego to jest zawsze zły pomysł, żeby wozić na kierownicy roweru aparat, bo bardzo głośno szumi, nieprzyjemnie. Taki sobie kabelek kupiłem U S B, normalnie do powerbanku do ładowania, zagięty, bo jakiś czas temu, a to już dawno sobie wygiąłem ten swój normalny kabel, bo jak tak od dołu normalnie podchodzi i się brzuchem oparłem, to wtedy się wygiął. A taki zagięty na bok w kształcie litery L, powiedzmy, to może będzie lepszy. O, znowu jakiś śnieg zaczyna sypać, ale nie.
Nie, delikatne. <coughs> Dobra, zdejmuję czapkę, a pod spodem druga. <laughs> No, w jednej to za zimne, muszę w dwóch. No nie wiem, jak ludzie mogą w jednej czapce jeździć. To zimno. A tak, ostatnio tą y, latarkę, latarkę Powerbank Xiaomi włączyłem i na maksymalną jasność sprawdziłem, ile świeci. No to tak dwie godziny mniej więcej świeci cały czas i się wyłącza. To nie jest tak, że ona się ściemnia powoli, tylko od razu się wyłącza. Jest pełna jasność cały czas i się wyłącza. Może się przegrzała po prostu, bo gorąca była dosyć. Ale nie, chyba po prostu czuwa nad tym, że bateria się kończy, żeby jej do oporu nie zużywać, to pewnie się wyłącza wcześniej. A dwie godziny. Spoko, tak do, do, do czegoś tam, łażenia po lesie czy czegoś, dwie godziny to jest dużo, ale na rowerze dwie godziny ciągłego świecenia nie, to za mało. Ach tak, jeszcze jedna rzecz. Mogę pokazać jeszcze ten nowy grafik, jak wygląda. Zobaczmy sobie przykładowo, jak wyglądał dotychczas. Weźmy na przykład piątek. No i proszę, ósma pięćdziesiąt, czternasta, dziewiąta, jedenasta, dwunasta, piętnasta, dwunasta trzydzieści, szesnasta, siedemnasta, dwudziesta. Takie różne były zmianki. Chociaż nie widzę tu jakichś takich długich. Zaraz. Nie ma jakiejś... No jedenasta, szesnasta, no ale to nie jest bardzo długie. Dobra, a teraz tak, tak to wygląda. O, tylko tyle jest. dziewiąta, dwunasta, jedenasta, czternasta, dwunasta, piętnasta, piętnasta, osiemnasta, osiemnasta, dwudziesta pierwsza, osiemnasta, dwudziesta druga. Ja sobie wziąłem jedenasta, czternasta, ale w sumie nie wiem, czy mogę je anulować. <laughs> No i na gwarancji ile ja tam zarobię? pięćdziesiąt parę złotych. Nie wiem, czy to się opłaca. To i tak są premiowane godziny, więc bez gwarancji może wpadnie i tak więcej. No, także grafik się zmienił. Teraz będzie taki, albo testuję, albo taki będzie przez jakiś czas przynajmniej. Na stałe przez jakiś czas.